Hej, yy, nie odchodzę? Prima aprilis czy coś? A tak serio to chcę zrobić nową serię, ale nie wiem którą, więc teraz macie dwie do wyboru. Pierwsza. Pierwsza historia ma być głównie o Country Humans, która zaczyna się od jakby tydzień przed pierwszą wojną światową, mniej więcej coś takiego, a kończy się na czasach współczesnych, czyli też będzie to związane z wojną na Ukrainie, drugą wojną, pierwszą wojną, okresem międzywojennym, komunizmem w Polsce. Jak w końcu skończę swoją grupę na Discordzie, to będziecie mogli mi też pomagać. Druga. Druga historia ma opowiadać o tym, że kraje z Country Humans pojawiają się w naszym realnym świecie i przeżywamy z nim przygody. I to nie tylko ja, ale również też moi przyjaciele. Przynajmniej mam nadzieję, że większość przyjaciół. Jeżeli będziecie chcieli, to też jak odpalę Discorda, to też będziecie mogli wy też wystąpić. Więc teraz głównie od was zależy, czy pierwsza historia, czy druga. Niestety na specjal trochę sobie poczekacie, bo mój projekt trochę się zniszczył, trochę mi się nie chce, więc przepraszam, ale trochę jeszcze sobie poczekacie. Przepraszam, że filmik w miarę długi, ale chcę wam w miarę dobrze opowiedzieć, o co chodzi. I to tyle. Pa!